Dla przypomnienia, to jest już prezentacja aneksu drugiego. Zgromadzono w nim informacje i filmy w konwencji wideoteki. Wideoteka Kanoniera to jakby pozycjonowanie utworów multimedialnych objętych jednym tytułem Raport Kanoniera. Zapraszam do przeglądu filmów z życia konfraterów balistycznych Warszawy. Pierwszy raport Kanoniera. czternastego lutego dwa tysiące siódmego roku. Pierwszy raport Kanoniera Tobie, mości panie konfraterze Krzysztofie Aleksandruk, dedykuję. Tytuł pierwszego raportu Kanoniera jak pytanie: bateria wiarusów w związku, czy już bractwa? A oto krótki opis tego, co działo się na zebraniu wiarusów i ich raport. Melduję się do szyku. Drugi raport Kanoniera. czternastego marca dwa tysiące siódmego roku.
Drugi raport kanoniera Tobie, mości panie konfraterze Sławku Oleszczak, dedykuję. Co z tą artylerią? Pytają weterani. Taki tytuł drugiego raportu kanoniera. A oto krótki opis tego, co działo się na zebraniu wiarusów i ich raport. Melduję się do szyku. Zameldował się także żołnierz z, z pagonami pułkownika. Wysłuchał sprawozdań i takim sam się popisał. Trzeci raport kanoniera. jedenastego kwietnia dwa tysiące siódmego roku. Trzeci raport kanoniera Tobie, mości panie konfraterze Janie Przeździecki, dedykuję. Tytuł trzeciego raportu kanoniera jest krótki, bowiem domyślając się dopowiadamy o tych, co odeszli na wieczną wartę. A oto krótki opis tego, co działo się na zebraniu wiarusów i ich raport. Melduję się do szyku. Niestety nie zameldowali się pułkownicy Romanowski i Wiśniewski. Czwarty raport kanoniera.
dziesiątego października dwa tysiące siódmego roku. Czwarty raport kanoniera Tobie, mości panie konfraterze Andrzeju Duliasz, dedykuję. Czwarty raport kanoniera zatytułowany jest słowami, słowami piosenki Gdzieżeś rzuciła nas. A oto krótki opis tego, co działo się na zebraniu wiarusów i ich raport. Melduję się do szyku. Żołnierz bitwy pod Lenino zameldował się wierszem. Piąty raport kanoniera. dwunastego grudnia dwa tysiące siódmego roku. Piąty raport kanoniera Tobie, mości panie konfraterze Mieczysławie Ciepielski, dedykuję. Piąty raport kanoniera odpalamy jako salut, zwłaszcza dla kombatantów z okazji Święta Artylerii.
A oto krótki opis tego, co działo się na świątecznym zebraniu wiarusów i ich raport. Melduję się do szyku i do toastu.